Zaczynamy prezentację kadry Hutnika Kraków przed sezonem 2025/26. Filip Hołuj. Maksymilian Gandziarowski z numerem 5 Dawid Burka. Wbrew pozorom nie z Islandii, tylko z Siarki, z numerem 14 Krystian Bracik. Z numerem 6 Maciej Urbańczyk. Szymon Jopek. Numerem 9 z Glinika Gorlice Damian Śliwa. Kacper Prusiński. Trenerem głównym Hutnika będzie oczywiście Krzysztof Świątek. Pierwszym asystentem trenera Rafał Nawrot. Konrad Kawaler. Trenerem przygotowania motorycznego Rafał Wrona. Jan Śliwka. Patryk Miszak. Fizjoterapeuta Julian But. Fizjoterapeutą jest również Monika Nowak. Najważniejsza postać drużyny, kierownik zespołu Maciej Zysek. Dziękujemy bardzo. Wielkie brawa. Przed Wami Hutnik Kraków 2025-2026.